Dzień dobry, dzień dobry, witam ponownie. W M-Power Garage naprawia się wszystko, ale nie dla wszystkich. To jest szczególne takie wyszczególnienie, ze względu, że kierowca tego auta jest wyjątkowym człowiekiem i trzeba mu to na szybko naprawić, bo na drodze był dzik, dzik, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły, tak to mniej więcej wszystko wygląda, już tą lampę powoli wyjmowałem i musimy coś poradzić, bo święta tuż, tuż, więc mam nadzieję, że coś tu się uda zaradzić. Mamy tu pęknięcie, mamy tu pęknięcie, tu mamy pękniętą listwę, troszeczkę pogięte, tu gdzieś kawałek listwy, ale mamy trochę w skrzyneczce materiału. Mam nadzieję, że coś z tego zrobimy, także czekajcie na efekt. Na razie zwalamy zderzak, zobaczymy, co tam jeszcze uszkodzone jest za zderzakiem. No i co? Działamy dalej, bo pan Marcin też działał w Niemczech blacharsko, lakierniczo, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Takie troszeczkę druciarstwo będzie, ale ważne, że skuteczne. Już żywiczką mamy poklejony zderzaczek. W tym momencie tu już wszystko mamy przygotowane, elegancko. Tu się robi zapraweczka, szpachelek. Tu zrobimy wpiłeczkę, założymy nową lampeczkę i finalnie Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Jakiś czas przewiduję na to, łącznie z wyschnięciem, z wszystkim, z pomalowaniem. O, 10 godzin, dobra. No 10, 8 godzin, no. Ze zmontowaniem, także widzimy się niebawem. Jedziemy z temacikiem, z zapraweczką, pickens, pickens, polutowany, będzie jak nowe, elegancko, M-Power Garage. Telewizji świąteczne kolendy, proszę Państwa, pięknie w M-Power Garage. I co, można w dobę. Podratowaliśmy, mimo że się nie zajmujemy tutaj druciarstwem, ale tak to żeśmy zadrutowali. Nowa lampa, troszkę zderzaczek pomalowany taką farbą na pałę. Było to całe połamane, jak widać w poprzednich filmikach.